Witajcie, nazywam się Mariusz Konkol, reprezentuję firmę Bayer i markę Seminis. Znajdujemy się w gospodarstwie pana Bartosza Pawlaka w Rozalinie koło Słupcy w środkowej Wielkopolsce i dzisiaj sprawdzimy, jak przechowują się cebule marki Seminis. Zapraszam Was, sprawdźmy, jak wygląda to w przechowalni. Jak Państwo widzą, cebula u pana Bartka na pryzmach leży bardzo dobrze, jest bardzo dobrej jakości. Mamy końcówkę stycznia. Pogoda średnio sprzyja dobremu przechowywaniu, ale jak widać, nasza odmiana bardzo dobrze się trzyma. Jak ważny jest dobór odmian pod kątem przechowywania, mogliśmy się przekonać na podstawie ostatnich dwóch sezonów. I właśnie jedną z taką propozycji e, rekomendowaną przez firmę Seminis do bardzo długiego przechowywania jest odmiana Rockito. Jest to odmiana z segmentu premium, e, która nadaje się na bardzo wysokie pryzmy. Dlaczego warto wybrać Rockito? Przede wszystkim bardzo silnie przylegająca łuska, jasny złoty kolor, co stanowi ją atrakcyjnym plonem handlowym, twardość, która jest wyróżniająca się na tle wszystkich odmian, które są oferowane na rynku, co powoduje, że możemy ją pryzmować bardzo wysoko. Cebula, która ma bardzo wysoki udział w rynku niemieckim. Dodatkowo, jak widzimy, cienka, zamknięta szyjka powoduje, że szczypior się załamuje równo, ale również przechowywanie przebiega bardzo dobrze. Dodatkowym argumentem jest zdrowy i strzelisty szczypior, co ułatwia nam wykonywanie zabiegów środkami ochrony roślin oraz dokarmiania dolistnego. Jak Państwo widzą, cebule w przeważającej ilości w tej przechowalni są w kalibrze około sześćdziesiąt do osiemdziesięciu milimetrów. Cebule Seminis to nie tylko Rockito, ponieważ w swojej ofercie mamy również inne Risburgery. W tym roku dołączyliśmy do portfolio wczesną odmianę Shakito, którą polecamy na zbiór już od połowy sierpnia. Kolejną propozycją jest odmiana Pakito, która jest uzupełnieniem segmentu średnio-późnego. Odmianą polecana szczególnie na worek, który ma równy kaliber w, w, w segmencie pięćdziesiąt siedemdziesiąt milimetrów. I odmianę Bosito, która jest do, należy do segmentu późnego, która wyróżnia się wysoką plennością i udziałem cebul w kalibrze siedemdziesiąt dziewięćdziesiąt milimetrów. Pamiętajcie, w tym roku Rockito kupicie taniej. Mamy dla Was promocję. Kupując pięć opakowań, szóste otrzymacie za złotówkę.